Znowu mamy ekrany. I to jest walkout, ej! To jest chyba walkout Francja. Napastnik. Kochani, jeszcze tylko tak na szybkości. Przepraszam Was, że ten odcinek jest w formie dogrywanej mojej kamerki wraz z dźwiękiem. Oczywiście reakcje na paczki i na to, co trafiłem, będziecie mieli na żywo, tylko bez mojej kamerki. Stało się to oczywiście dlatego, że mój iPhone odmówił posłuszności i nie mogę przegrać na komputer tego, co nagrałem dla Was, czyli mojej kamerki. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać i zapraszam Was już do oglądania. Cześć kochani, z tej strony Kalus i witam Was w pierwszym odcinku FIFA dwadzieścia Ultimate Team na moim kanale. Tak jak oczywiście możecie zauważyć, w dzisiejszym odcinku będziemy odbierać nagrody za Division Rivals oraz fut Champions. Ok kochani, tak więc przejdźmy do nagród za Division Rivals. W tym tygodniu e, udało mi się wbić w dywizję trzeciej rangę pierwszą i wziąłem dla Was paczki. Wziąłem paczki z tego względu, że potrzebowałem piłkarzy do S B C, liczyłem na to, że coś trafię, a trafiłem w tych paczkach, co zobaczycie niedługo. Tylko oczywiście wziąłem paczki niewymienne, ponieważ tutaj są złota paczka piłkarzy Prime, paczka rzadkich zawodników oraz mega paczka, więc myślę, że te paczki naprawdę będą spoko. Było ich razem sześć, a było warto, ponieważ naprawdę trafiłem niezwykłe rzeczy. I teraz przejdźmy do wisienki na torcie, czyli ligi weekendowej. Udało mi się w ten weekend wbić rangę Gold jeden. Było naprawdę ciężko, ale uwierzcie mi, opłaciło się. Brakowało mi tam chyba dwóch meczy do elity. No i za Golda jeden dostaliśmy dwa wybory piłkarzy, dwie paczki za sto tysięcy oraz pięćdziesiąt tysięcy monet. I te dwie paczki były naprawdę szczęśliwe, bo to w tych paczkach trafiłem tego piłkarza, którego chciałem. Ale przejdźmy do player picków. Nie ukrywam, liczyłem na Ben Yeddera chociaż. Nie udało się Ben Yeddera trafić, ale za to w pierwszym player picku czekał na mnie Mats Hummels. Wahałem się między Marcosem Alonso, ale wziąłem Hummelsa z tego względu, że przyda mi się on do e, różnych S B C. W drugim player picku, no niestety, nie było Ben Yeddera, był Radja Nainggolan. Jego karta wygląda naprawdę spoko, ale niestety jest na prawym skrzydle. Gdyby był na y, pozycji pomocnika, ta karta byłaby na pewno użyteczna. No ja osobiście nie będę tej karty używał, ale może się przyda do jakiegoś S B C. Tak jak widzicie, mam dwieście dwadzieścia tysięcy monet na koncie i teraz przejdźmy do dania głównego, czyli do paczek. Oczywiście zacząłem od paczek niewymiennych. Pierwszą paczką, jaką otworzyłem, była mega paczka. Nie ukrywam, że no nie spodziewałem się tutaj jakiegoś mega trafu, że tutaj coś trafię. No ale zobaczcie. No i w pierwszej paczce czekał na mnie Maguire. Karta no nieużyteczna, przyda mi się tylko do jakiegoś S B C. No i w tej paczce również nic nie było. I druga mega paczka przed nami. Tutaj już było troszeczkę lepiej, bo były banery i była to karta z UEFA Champions League, Brazylia, S P D, Liverpool i jest to oczywiście Fabinho, czyli karta, którą już mam w klubie, ale w jego zwykłej wersji. Jego rzadka wersja UEFA Champions League była niewymienna, więc doszedłem do wniosku, że sprzedam zwykłego, a tego sobie zachowam. Zawsze jest to jakieś tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy monet więcej, a Fabinho bardzo dobra karta na S P D, także będę go używał. I teraz już troszeczkę lepsze paczki, ponieważ otwieraliśmy złotą paczkę piłkarzy Prime, czyli dwanaście kart złotych i sześć rzadkich. I tak jak możecie zauważyć, poszła piękna flara i poszły banery. Spodziewałem się tutaj walkoutu, ale tego walkoutu nie było. Była to Hiszpania, bramkarz i po cichu liczyłem, że wyjdzie mi tutaj Manchester United i ukaże mi się David De Gea. Niestety był to Iker Casillas, karta również no, mało warta, praktycznie nic nie warta. Sobie po prostu przepalę go sobie w jakimś S B C. Druga paczka piłkarzy Prime i tutaj już niestety bez banerów trafiliśmy Fernando. I tak jak możecie zauważyć, trafiłem drugą kartę z edycji UEFA Champions League. Te karty naprawdę są y, przydatne ze względu na to, że jest dużo S B C, jeśli chodzi o te karty. I teraz taki przedsmak tego, co się niedługo wydarzy, czyli paczka za pięćdziesiąt tysięcy, paczka rzadkich zawodników, gdzie jest dwanaście złotych piłkarzy i wszyscy są rzadcy. I co tutaj trafiłem? No i pierwsza paczka za pięćdziesiąt tysięcy okazała się słaba. Trafiliśmy Czakę ocenionego na osiemdziesiąt jeden. Byłem troszeczkę zawiedziony tą paczką, ale tak jak możecie zauważyć, jest to trzecia karta z edycji Champions League Emre Can, kolejny piłkarz, który przyda mi się do S B C. I teraz druga paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj już było naprawdę lepiej, ponieważ, no tak jak możecie zauważyć, no pokazały mi się te flary, pokazały mi się te banery. Była to oczywiście Holandia, był to bramkarz z Walencji i to był Cillessen. No trochę się zawiodłem na tych paczkach, mówię, paczki za pięćdziesiąt tysięcy, nic nie trafi, od razu, od razu to pominąłem i w duplikatach pokazał mi się Sissoko, czyli karta, którą już mam. Kartę oczywiście, którą sprzedam za około właśnie te czterdzieści pięć tysięcy bodajże. No ale co, no paczka niewymienna, zarobiłem z niej pięćdziesiąt tysięcy, więc było naprawdę spoko. I przyszedł czas na paczkę za sto tysięcy i w paczce za sto tysięcy pokazał mi się kolejny gracz Champions League. Była to oczywiście Belgia, był to środkowy obrońca z Tottenhamu i to był Vertonghen. Nie ukrywam, karta naprawdę spoko, gdyby miała troszeczkę więcej tempa. No niestety Vertonghen tego tempa ma tylko sześćdziesiąt trzy, więc jest to bardzo mało. I Vertonghen jest warty w okolicach dwudziestu pięciu tysięcy monet. I jeszcze tutaj czekał na mnie Boateng. Boateng już nie jest tak drogi jak w poprzednich edycjach gry, więc zostawiłem go sobie na jakieś S B C, tak samo Aaron Ramsey, ponieważ te karty naprawdę opłaca się trzymać. I teraz, kochani, ja się tutaj na chwilkę zatrzymam, ponieważ wy tutaj będziecie widzieć moją reakcję na żywo. Ja teraz zamilknę i po prostu oglądajcie to, co trafiłem. Zadowolony z tych paczek dzisiaj. I jej proszę, ostatnia paczka.
I znowu mamy, znowu mamy ekrany. I to jest walkout, ej! To jest chyba walkout Francja. Napastnik Paris Saint-Germain i to jest Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Tak jest! Tak, kochani, trafiliśmy Kyliana Mbappé, który jest naprawdę bardzo dużo warty. Żałuję tylko, że nie będziecie widzieć tej reakcji na żywo. Może mi się uda jeszcze zgrać to z iPhone'a, żeby wam to pokazać na moim fanpage'u, ale Kylian Mbappé, karta naprawdę wyśmienita, która była warta milion dwieście monet. Nigdy nie trafiłem karty więcej wartej niż dwieście tysięcy monet, a tutaj wyszedł do nas Kylian Mbappé warty ponad milion monet, więc ja jestem naprawdę zadowolony i przede wszystkim zarobiony. I jeszcze, kochani, pokażę wam, co udało mi się trafić wczoraj. Siedziałem sobie i zrobiłem sobie złotą wymianę dwóch rzadkich piłkarzy. I moim oczom ukazał się Sadio Mane, który jest niestety niewymienny, a jest kartą naprawdę nieziemską i przede wszystkim drogą, ponieważ jest warty około czterystu tysięcy monet, no ale mi to nic nie zmienia, bo i tak tego gościa nie mogę sprzedać, ale Sadio Mane zawsze do składu się przyda. Okej, kochani, tak więc prezentuje się moja wyjściowa jedenastka. Na ataku gra Sadio Mane, Rashford oraz Pepe. Za nimi gra Dele Alli, Fabinho oraz Sissoko. Na lewej obronie gra Luke Shaw, na środku gra Eric Bailly z Sokratisem, a na prawej obronie posiadam Informa Auriera, a na bramce broni oczywiście Hugo Lloris. Ok, kochani, i teraz Wam pokażę bardzo krótki meczyk, taki dosłownie szybki meczyk, jaki zagrałem w tym odcinku. No nie będę już dogrywał tego na żywo, ponieważ jest godzina szesnasta trzydzieści, jak ja ten odcinek montuję, a muszę go jeszcze wyrenderować i Wam wrzucić. Także mam nadzieję, że i tak docenicie, że pokazałem Wam ten szybki meczyk, a w następnym odcinku lecimy już z komentarzem na żywo, ponieważ będę nagrywał z tej kamerki i wszystko będzie działać. Ok, kochani, tak więc prezentuje się skład mojego rywala. Skład naprawdę bardzo dobry, szczególnie atak, ponieważ na ataku jest Teemu Pukki oraz Marcus Rashford, a te karty są naprawdę świetne. No ale nie oszukujmy się, liczyłem na szybką wygraną i szybkie zniszczenie mojego przeciwnika. I zaczęliśmy od świetnego przechwytu przez Dele Alliego. Tutaj Sadio Mane dostał piłkę, za bardzo nie wiedziałem, co zrobić, więc rozegrałem do Dele Alliego, szybkie odegranie wrzutką i Sadio Mane pakuje tę piłkę do bramki głową. Naprawdę nie spodziewałem się, że ta piłka wpadnie, ale Sadio Mane to Sadio Mane. No i tutaj mój rywal próbował coś poklepać, lecz niestety mu to nie wyszło i pięknie tutaj Aurier wybiegł po tą piłkę. No i tam widziałem już, że wybiega mi Pepe, więc rozegrałem tą piłkę do Pepe i zobaczcie ten strzał, to jest po prostu piękny strzał. To wyglądało jak lob, ale ja nawet go nie lobowałem, po prostu chciałem strzelić finezyjnie bardzo mocno, a wyszedł taki naprawdę świetny lob. Zresztą zobaczcie tą powtórkę, w ogóle ta cieszynka jest naprawdę kozacka. A na powtórce wygląda to naprawdę po prostu idealnie. No zobaczcie, jaką tę piłkę zmieści. No i trzeci kontratak. Tutaj mój rywal próbował coś poklepać i naprawdę by mu to wyszło, gdyby nie Luke Shaw, który rozegrał do Sissoko, Sissoko rozegrał to do Dele Alliego. No i już tutaj pokazywał mi się Pepe i tym razem zagrałem też finezyjnie, tylko że już strzał był naprawdę mocny i mój rywal postanowił wyjść z tego meczu. Tak więc wygraliśmy trzy do zera, szybki i łatwy mecz.
Ok, kochani, ja już jestem tutaj na żywo, pokażę wam tylko jeszcze na szybkości, co się sprzedało. Tak jak możecie zauważyć, sprzedał już się Kylian Mbappé za milion dwieście dwadzieścia monet. Wystawiłem go chyba dziesięć tysięcy mniej, no ale zobaczcie, nie sprzeda mi się jeszcze Jamie Vardy, więc Jamie Vardy'ego wystawimy sobie za sześć tysięcy. No i tutaj Sissoko za czterdzieści siedem dwieście pięćdziesiąt też mi nie chce zejść, e, więc dajmy go za powiedzmy te czterdzieści dwa tysiące, może go ktoś kupi. No i co, jeszcze tutaj został Gomez, no tutaj to akurat wiadomo, dziewięćset pięćdziesiąt monet to dużo na nim nie zarobię. No ale kochani, milion pięćset tysięcy monet będzie na moim koncie. Ja już wiem, co z tymi monetami zrobię, zobaczycie to w następnym odcinku. Ja się z wami tymczasem żegnam, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Linki do moich social medii, do Instagrama i do Facebooka będziecie mieli oczywiście w opisie tego materiału. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji kanału i trzymajcie ciepło. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć!